Panie Marszałku, Szanowni Państwo. Ludobójstwo Polaków na Wołyniu w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści siedem, a szczególnie masowa rzeź Polaków w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na wschodnio-południowych kresach drugiej Rzeczpospolitej jest wciąż mało znaną kartą historii Polski. Tragiczne wydarzenia tamtych lat są wciąż, jak pokazują wyniki badań sondażowych, obszarem wiedzy niezgłębionym przez większość Polaków. Zaledwie trzydzieści procent z nich słyszało o eksterminacji etnicznej Polaków na Wołyniu podczas drugiej wojny światowej. Niewielu Polaków wie, że tej okrutnej czystki etnicznej na naszym narodzie dokonywali ukraińscy nacjonaliści zgrupowani w takich organizacjach jak O U N i U P A. Winę za ten stan wiedzy Polaków ponoszą władze państwa polskiego, które po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym nie znalazły dość odwagi, aby upublicznić wiedzę o ludobójstwie ponad stu tysięcy Polaków na Wołyniu poprzez odpowiednie upamiętnienie i uhonorowanie naszych rodaków tak bestialsko pomordowanych w czterdziestym trzecim roku. Zbrodnie trzeciej Rzeszy i sowieckiej Rosji wobec Polaków są na ogół znane, choć trwa ich dokumentowanie i opisywanie i jest to ciągły proces, jak w przypadku zbrodni katyńskiej. W kwestii odkłamania i ujawnienia pewnej, pełnej prawdy o rzezi Polaków na terenach wschodnio-południowych kresów drugiej Rzeczpospolitej, czyli tak zwanej zbrodni wołyńskiej, która ciąży na narodzie ukraińskim, zrobiono wiele, ale nie jest to zasługą polskich elit trzeciej Rzeczpospolitej, które wobec tych tragicznych faktów stosowały raczej politykę przemilczania. To dzieci, ofiary tamtej rzezi, ich potomkowie oraz historycy polscy, głównie z I P N, którzy zajęli się opisywaniem tamtych wydarzeń, przyczynili się do upublicznienia dzisiejszej siedemdziesiątej rocznicy zapomnianego ludobójstwa. W imię poprawności politycznej, w wyniku fałszywie pojmowanej solidarności pomiędzy narodami polskim i ukraińskim, władze trzeciej R P wy-, wykazywały się bojaźliwością w kwestii prawdy o tragicznej karci, karcie historii roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Pole tych zaniedbań w sferze odkrywania prawdy o zbrodni wołyńskiej jest ogromne. Jakże więc cieszy fakt, iż po raz pierwszy w polskim Sejmie zdecydowano o przygotowaniu projektu uchwały upamiętniającej tamte wydarzenia i o należnym hołdzie pomordowanym ofiarom rzezi. Wokół projektu uchwały, który powinien był Powinien być dziś na posiedzeniu Sejmu odczytany publicznie, jako że dzisiaj jest właśnie jedenastego lipca, toczy się wciąż dyskusja. Posłowie z klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej nie godzą się na określenie tragicznych wydarzeń z tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku mianem ludobójstwa. Jak się wydaje, czynią tak z bojaźni przed rzekomym pogorszeniem się stosunków polsko-ukraińskich po opublikowaniu stanowiska polskiego Sejmu. Tymczasem sami ukraińscy deputowani wzywają wręcz Polaków do postawienia sprawy Wołynia w pełnym świetle prawdy i nazwanie tamtej ohydnej zbrodni dokonanej przez ukraińskich nacjonalistów po imieniu. Jeśli dzisiaj, jedenastego lipca dwa tysiące trzynastego roku, nie będzie stać polskich parlamentarzystów na odkrycie przemilczanej prawdy, oddaniu hołdu i pamięci o tragicznych wydarzeniach na Wołyniu, to te i przyszłe pokolenia Polaków będą miały prawo do nazywania przedstawicieli narodu tchórzami i kunktatorami fałszującymi prawdę historyczną. Jak będziemy wyglądać w oczach przyszłych pokoleń Polaków, którym nie będziemy gotowi przekazać dziś pełni prawdy o bohaterskiej postawie polskiego narodu w latach drugiej wojny światowej? W tamtych latach zmagaliśmy się z okupantem niemieckim, sowieckim, a także staliśmy się obiektem czystki etnicznej na terenach obecnej Ukrainy. Tylko z tego powodu, że byliśmy Polakami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku nastąpiło skumulowanie eksternistycznych działań wymierzonych w bezbronną polską ludność cywilną przez nacjonalistów ukraińskich spod znaku O U N i U P A. W dniach jedenastego i dwunastego lipca, jeszcze moment, panie marszałku, bardzo proszę.
Dziękuję pani poseł. Pięć minut to dużo czasu. Czas minął.
W dniach jedenastego i dwunastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku nastąpiło apogeum barbarzyńskiej akcji likwidowania ludności polskiej na terenach wschodnio-południowych Kresów i zachodniej Małopolski. Ta antypolska akcja mordowania obywateli polskiego pochodzenia przechodzi dziś do historii jako przykład jednej z najbardziej barbarzyńskich zbrodni w dziejach ludzkości. Ukraińscy nacjonaliści zastosowali wobec ludności polskiej, wobec dzieci, kobiet, starszych osób najohydniejsze metody mordowania, posługując się siekierami, nożami, kijami, bronią palną, ogniem, w sposób bestialski, często stosując wyrafinowane tortury, zabijali rodziny na oczach lokalnej społeczności. Działo się to często, szczególnie pierwszego dnia w tak zwaną krwawą niedzielę, podczas porannych mszy świętych.
Kiedy pierwszy raz przeczytałam relację świadków wołyńskiej zbrodni w jakiejś gazecie na początku lat dziewięćdziesiątych poprzedniego wieku, już po obaleniu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku komunizmu w Polsce, myślałam z przerażeniem, że to niemożliwe, że to nie mogło się w ogóle zdarzyć, że tak potworne zbrodnie jak tłuczenie niemowląt o ścianę domu, nabijanie człowieka na kosę, podrzynanie gardeł czy wrzucanie okręconych drutem kolczastym ludzi do studni nie mogło się zdarzyć w dwudziestym wieku, a jednak to naprawdę miało miejsce. Do dziś żyją świadkowie tamtych zdarzeń.
Dziękuję bardzo, pani poseł.
Jeszcze pragnę zakończyć tylko, dobrze? Bardzo proszę. Tego dnia jedenastego listopada, który ma pozostać dniem pamięci ofiar zbrodni wołyńskiej, męczeństwa Kresowian, odbyło się w całym kraju wiele uroczystości upamiętniających tę zbrodnię, między innymi po mszy świętej na Placu Trzech Krzyży w Warszawie ulicami Warszawy przeszedł Marsz Pamięci, a w godzinach popołudniowych odbył się koncert pamięci poświęcony ofiarom rzezi wołyńskiej. Niestety w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej niemałą konfuzję wywołał fakt umieszczenia w głównym holu przy wejściu do Sejmu wystawy Stop Homofobii z plakatami obejmujących się par gejowskich, zamiast udostępnienia tego miejsca na rzecz wystawy tak ważnej dla rodzin Kresowian i Polaków, jak wystawa upamiętniająca ludobójstwo na wschodnio-południowych Kresach drugiej Rzeczpospolitej, którą z braku godnego miejsca umieszczono niemalże w podziemiach Sejmu, w części hotelowej polskiego Sejmu.
Pani poseł, dziękuję bardzo. Dziękuję, pani poseł. Dziękuję bardzo. Czy pani mnie słyszy? Pani poseł, dziękuję bardzo. Szanowna pani poseł, chciałem pani podziękować. To trzy minuty, o trzy minuty przekroczyła pani czas. Dziękuję bardzo.